Pytanie pierwsze, dana jest funkcja f od x równe 2 nad x. Wykaż, że f od 1 minus pierwiastek z 2 plus f od 1 nad pierwiastek z 2 plus 1 równa się 0. No to zaczynamy. Wypisujemy sobie nasze założenia. Założeniem jest to, że f od x jest równe 2 nad x. Możemy sobie dopisać oczywiście, że x jest różne od 0, no bo nie może być w mianowniku zerem, ponieważ dzielić przez 0 nie możemy. No i teza f od 1 minus pierwiastek z 2 plus f od 1 nad pierwiastek z 2 plus 1 jest równe 0. I sobie dowodzimy. Zaczynamy od lewej strony. F od 1 nad minus pierwiastek z 2, no to podstawiamy 2 podzielić na 1 minus pierwiastek z 2 plus f od tego, no to mamy 2 podzielić na 1 nad pierwiastek z 2 plus 1. Liczymy dalej. Z pierwszego usuwamy niewymierność, zatem mnożymy przez 1 plus pierwiastek z 2 nad 1 plus pierwiastek z 2. Przepisujemy dalej. Tutaj możemy sobie obrócić, zamienić dzielenie na mnożenie przez odwrotność. No to obracamy pierwiastek z 2 plus 1. No i idziemy dalej. 2 plus 2 pierwiastki z 2. Licznik sobie przemnożyliśmy, a w mianowniku mamy wzór skróconego mnożenia a minus b, a plus b to się równa a kwadrat minus b kwadrat. Zatem mamy 1 do kwadratu minus pierwiastek z 2 do kwadratu. Plus, tutaj sobie już możemy przemnożyć, 2 pierwiastki z 2 plus 2 to się równa 1 minus 2 jest minus 1, zatem mamy 2 plus 2 pierwiastki z 2 nad minus 1 plus 2 pierwiastki z 2 plus 2. W pierwszym tutaj ułamku zrobi się nam minus 2 minus 2 pierwiastki z 2, no bo podzielimy przez minus 1 plus 2 pierwiastki z 2 plus 2 i redukujemy wyrazy podobne. To się nam wyzeruje, to również nam się wyzeruje, jest równa 0, czyli jest równa temu, co jest w tezie, równa prawej stronie tezy. No i kończymy dowód, no bo pokazaliśmy, wyszliśmy od lewej do prawej strony i pokazaliśmy, że faktycznie to jest prawda.
Zadanie drugie. Oblicz miejsce zerowe funkcji f od x danej wzorem 4 nad x minus 2 minus 3 oraz podaj argumenty, dla których przyjmuje ona wartości nieujemne. No to zacznijmy sobie od tego miejsca zerowego. Miejscem zerowym jest taki punkt, dla którego wartość funkcji jest równa 0 i musimy policzyć x. No to podstawiamy. 0 to się równa 4 nad x minus 2 minus 3. Minus trójkę przerzucamy na lewo. 3 to się równa 4 nad x minus 2. I oczywiście możemy tutaj albo na krzyż, albo przez x minus 2, ewentualnie moglibyśmy sobie tutaj już do wspólnego mianownika. W równaniach nie ma znaczenia. W nierównościach ważne jest to, że mnożyć przez mianownik nie możemy, bo nie wiemy, jaki znak przyjmuje mianownik. Chyba że wiemy, no to wtedy możemy. I odpowiednio obracać znak nierówności albo zostawiać. Tutaj w tym momencie ważne jest tylko to, żeby x minus 2 było różne od 0, czyli x ma być różne od dwójki. I teraz możemy z tym robić co chcemy. Możemy sobie to przyjąć, że jest 3 pierwsze i przemnożyć na krzyż. 4 nad x minus 2. 3x minus 2 to się równa 4. 3x minus 6 to się równa 4. 3x to się równa 10, czyli x to się równa 3 i 1 trzecia. Dzielimy obustronnie przez 3. I tym sposobem mamy wyznaczone miejsce zerowe. F od x to się równa 0 wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do zbioru jednoelementowego złożonego z liczby 3 i 1 trzecia. Pierwszą część zadania mamy zrobioną. Teraz mam jeszcze podać argumenty, dla których przyjmuje ona wartości nieujemne. Narysujmy sobie poglądowo wykres funkcji. Funkcja na początku 4 nad x. No to będzie jakaś taka funkcja z asymptotami oczywiście osią x-ową i osią y-ową. To, że przesuwamy teraz o wektor 2 minus 3, zrobi nam to, że przesuniemy sobie w prawo i w dół, czyli asymptoty też nam się przesuną i asymptota będzie tutaj na dwójce i tutaj będzie na minus trójce. I tutaj będą asymptoty. No to rysujemy. I ten nowy wykres będzie mniej więcej taki. Wiadomo, to nie jest dokładny rysunek, ale dokładnego też nie potrzebujemy. Powiedzmy, że to 3 i 1 trzecia jest właśnie tutaj, no trochę za daleko, ale to jest nieważne. Ważny jest poglądowy rysunek.
Nie musi być dokładny, dlatego że my sobie wyliczyć miejsce zerowe wyliczyliśmy i teraz musimy ogarnąć, dla których przyjmuje wartości nieujemne, czyli większe bądź równe 0. Tutaj idąc sobie od minus nieskończoności, przyjmuję minus nieskończoność dla tych xów, tych xów i tak dalej. Pytanie, dla których jest dodatnia. No to sobie rzutujemy na oś OX-ów. Na oś xów, no bo zawsze podajemy wynik w xach, tak, na argumentach. Czyli piszemy f od x jest większe bądź równe 0 wtedy i tylko wtedy, gdy x należy. No i tutaj od minus nieskończoności, no to jest cały czas ujemna wartość, bo ona się zbliża tutaj do tej minus trójki w minus nieskończoności. Cały czas ujemna, tutaj dopiero jest dodatnia, zaczyna się w dwójce, ale w dwójce sobie otwieramy, bo tej dwójki osiągnie, dopiero osiągnie w nieskończoności. I kończymy na, tutaj jest miejsce zerowe, które sobie wyliczyliśmy, 3 i 1 trzeciej i tu sobie domykamy, bo jest nieujemne, czyli większe bądź równe 0. Zatem wyznaczyliśmy sobie taki przedział, dla których wartość funkcji danej wzorem 4 nad x minus 2 minus 3 jest większa bądź równa 0. No i to jest właśnie ten przedział. Od dwójki do 3 i 1 trzecia lewostronnie otwarty, prawostronnie domknięty. Zadanie trzecie. Rozwiąż równanie x razy x plus 1 nad x minus 1 równa się 5x minus 4 dla x różnego od jedynki. Dlaczego różnego? No bo z dziedziny musimy wyrzucić jedynkę, czyli naszą dziedziną równania są rzeczywiste z wyrzuceniem jedynki, dlatego że nie może się zzerować mianownik, no bo nie możemy przez 0 dzielić. No to mamy rozwiązać równanie x, x plus 1 podzielić nad x minus 1 to się równa 5x minus 4. Możemy sobie przemnożyć przez mianownik albo powiedzieć, że tu jest 1 i mnożymy na krzyż. X kwadrat plus x to się równa 5x minus 4, x minus 1. X kwadrat plus x to się równa 5x kwadrat, każde przez każde mnożymy. I potem czwórkę. 5x razy x, 5x kwadrat minus 5x minus 4x plus 4. X kwadrat plus x to się równa 5x kwadrat minus 9x plus 4. Przerzucamy, zostawiamy po prawej 0, zostanie tutaj 4x kwadrat, bo odejmujemy x kwadrat, zmieniamy znak na przeciwny, minus 9x minus x minus 10x, no i zostaje plus 4. Możemy sobie podzielić przez 2, żeby nie było takich dużych liczb. 2x kwadrat minus 5x plus 2.
I liczymy deltę. Wzór na deltę b kwadrat minus 4ac. Podstawiamy 25 minus 4 razy 2 razy 2, 25 minus 4 razy 2, 8 razy 2, 16, czyli będzie 9. Pierwiastek z delty, no to będzie 3, x1 minus b plus pierwiastek z delty nad 2a i x2 minus b minus pierwiastek z delty nad 2a. Podstawiamy minus b, czyli patrzymy na to nasze ostatnie równanie, no bo gdybyśmy wzięli to pod uwagę, a tutaj deltę dla tego liczyli, no to by nam wyszło wszystko źle. Więc musimy patrzeć na to ostatnie. Czyli mamy minus minus, czyli 5 plus 3 podzielić na 4. 5 plus 3 jest 8 na 4, mamy 2, a tutaj jest 5 minus 3 podzielić na 4. 5 minus 3 jest 2 czwarte, czyli mamy 1 druga. Ani dwójka, ani 1 druga nie jest równe jedynce, zatem do naszej dziedziny należą. Zatem rozwiązaniem tego naszego równania danego jest 1 druga i dwójka. Zadanie czwarte, rozwiąż równanie. Tutaj dziedziną naszego równania będą wszystkie liczby rzeczywiste. Nie mamy nic pod pierwiastkiem, nic w mianowniku, ani żadnego pierwiastka w mianowniku. Zatem wszystkie liczby mogą być potencjalnie rozwiązaniami tego równania. No to wyciągamy sobie x przed nawias, a nawet 2x. Zostanie w pierwszym x kwadrat, bo 2x razy x kwadrat da nam właśnie 2x do trzeciej i 2x razy co da nam minus 18x minus 9. 2 razy minus 9 jest minus 18x, to się równa 0. No i 2x, tutaj mamy wzór skróconego mnożenia a kwadrat minus b kwadrat, to się równa a minus b w nawiasie i w drugim nawiasie a plus b. Mamy wzór skróconego mnożenia i z tego wzoru będziemy tutaj korzystać. X minus 3, x plus 3 to się równa 0. No i teraz wystarczy, że jeden z tych czynników będzie równy 0 i cała wartość jest równa 0. Zatem nie będzie i, tylko lub. 2x równe 0 lub x minus 3 równe 0 lub x plus 3 równe 0. Z tego nam wynika, że x jest równe 0, x jest równe 3 lub x jest równe minus 3. I tu wszędzie lub. Zatem rozwiązaniem naszego równania są liczby minus 3, 0 i 3. Wypisujemy w kolejności od najmniejszej do największej.
Zadanie piąte. Równania 1 nad 4x równe 5, 1 nad x równe 2m są spełniane przez tę samą liczbę x. Oblicz m. No to sobie wyliczmy z pierwszego równania x. 1 nad 4x równe 5. Oczywiście tutaj x jest różne od 0. 4x różne od 0, czyli x różne od 0. Mnożymy przez 4x, zatem mamy 1, to się równa 20x. X to się równa 1 dwudziesta. No i podstawmy sobie do pierwszego równania, czyli mamy 1 nad 1 dwudziesta to się równa 2m. 1 razy odwrotność ułamka, no to będzie 20. No i dzielimy przez 2, m to się równa 10. No i tym sposobem sobie wyliczyliśmy m, wiedząc, że równanie to pierwsze i drugie są spełniane przez tę samą liczbę. No i wiemy, że ta liczba to 1 dwudziesta. Ale my policzyliśmy m równe 10.